Odbieramy nagrody, proszę państwa. Druga liga. Nagrody nieulepszone w sierpniu. To jest content, na jaki nie zasługujecie. dwadzieścia tysięcy, wymienne paczki, paczka z Futties i pik. Jeden. <laughs> jeden, cztery, osiem, cztery plus w sierpniu. Wow! <laughs> Hendrik, witam serdecznie. Marudny z tego trafił wymiennego Futisa Mbappe. Zobaczmy, wymienna paczka za pięćdziesiąt tysięcy, jak najwięcej specy-, specjalnych. Niesamowita paczka. Wymienne dziesięć razy osiem cztery. I Barbusz Omar. Wow. pięćdziesiąt tysięcy. Ej, szczerze? Szczerze? Tak totalnie szczerze? Ale tak szczerze? To są dobre nagrody. <laughs> Dobra, paczka Futties. Rijkaard. No otwieramy, szczerze już nie wiem, co to są, nie wiem, które paczki to nagrody, które nie, bo kilka zrobiłem, także otwieramy już wszystko. No i liczymy na co? Na M B, na M B P. Isco, Duran, pięknie. I będzie jak marudny. Kylian Mbappe w środku. No to wiadomo, że pierwszy nie. Aj, Żul! O, S P D, Brazylia. A, Cafu! Dobra, Cafu. Ej, zdurniałem, kto to jest w ogóle. No i Carlitos. Pierwsze, pierwsze co myślałem, że to jest Carlos Alberto. Nie wiem czemu nawet. No, Eder, Frimpong i Katoto. trzy razy osiem, ej, dobra paka. Ale Team of the Year tylko. No widzicie, tak to jest, nie? dwadzieścia paczek dziesięć razy osiem, pięć. Totsik. No to oczywiście skipujemy. Loriente. Szukamy Mbappe po prostu. Tu nie ma nic więcej. Dzisiaj szukamy Kyliana. I to będzie ostatnia karta dziewięćdziesiąt dziewięć w tym batchu. Także mam nadzieję, że w następnym zmienią te karty, a nie, że znowu będą te same. I to jest Johan Cruyff dziewięćdziesiąt osiem. O, Gittens. O, Messi Totsik, fajnie. Zaire Emery. O, ikona Shapeshifter. To może być Eric Cantona na przykład. Albo Patrick Vieira właśnie. No, brakuje mi pięciu ikon, żeby wszystkie trafić, nie? Cruyffa dziewięćdziesiąt dziewięć, Gullita dziewięćdziesiąt dziewięć, Carlosa Alberto dziewięćdziesiąt osiem, Auriego dziewięćdziesiąt osiem i jeszcze jakieś, a i Pirlo. Więc teoretycznie już, już takie, więc już tak całkiem tych ikon, no nie jest źle, nie? Tu jakiś przecież Carlos Alberto dziewięćdziesiąt osiem, tu Henry dziewięćdziesiąt osiem. To są takie jeszcze, wiecie co, można by było gdzieś naszpącić, żeby one wleciały z powrotem. Prince, Van Basten, Rodri. Mane. Akurat nawet jak go trafiłem, kosztowało osiemset ka, to nie, jakoś mi się źle nim grało. O, Grimaldo, Vieira. A, Marek Rashford. Kaka, Kane, nice. O, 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 Kylian, Kylian. Ja już go czuję. Ja już go czuję, on idzie, to jest jeszcze Isco. Przyjdzie z, z kolegą z Realu Madryt, z legendą Realu Madryt. Okej. To w takim razie nie będzie. O! Eee, co ja powiedziałem? Legenda Realu Madryt. Ta. O! O, teraz Kylian Mbappé w otoczeniu jakiejś pięknej pani idzie. Kylianek za rączkę z Rejtem wyjdzie.
Z ten euro? Nie, przyszło z jakimś Upamecano. Ale ja nie, ja nie wiem, przecież ja szczerze, ja z nim, no to trzynaście winów to to będzie jak wiecie, spacer po bułki rano. Cantona nice. O, Eto, patrz. Dobrze, paczki za sto dwadzieścia tysięcy, proszę państwa. Kolejny test paczek za sto dwadzieścia ka, zobaczmy. Co tu będzie? Ikona urodzinowa, to skipujemy. Mm, dobra, ta paczka się ładnie zwróci. dziewięćdziesiąt tysięcy samych pikseli, pięknie. Totsik. O, Shaqiri. Shaqiri sam kosztuje z dwadzieścia tysięcy, bo totsy są w cenie w miarę. Dobra, sześćdziesiąt tysięcy, czyli tak około osiemdziesiąt tysięcy, czyli czterdzieści ka paczka mi kosztowała. I czy coś poza tymi dwoma paczkami jestem w stanie tutaj otworzyć, czy one już mi zniknęły i ich nie będę miał? Ta, nie mam ich już. Dobra, to drugie paczki, czterdzieści razy osiem, dwa plus, kolejny sposób od widza. Dobrze, P P, okej, Jamajka, no to to już wiadomo, że nie będzie dobrze. O, jednak jest bardzo dobrze, Vinicius Junior. No to jeszcze, dajcie mi. Oj, tu to popłynąłem. Oj, oj, to boli. Dobrze, to zobaczmy, jak bardzo się zwróci paczka dwadzieścia razy osiem, pięć plus wymienna. Uwaga. Sposób z paczkami za trzysta piętnaście tysięcy. P P La Liga, Lorente. Tutaj mamy tutaj kolegę dwadzieścia tysięcy. Okej, a dalej nie ma nic. sto dwadzieścia ka, no sto, połowa paczki gdzieś, no. Jeszcze jedna, dzisiaj się odbijemy, będziemy otwierać paczki z, z tocami, nie? Z ikonami, dobra, zobaczmy. Euro. Tu, je, tu jest potencjał, proszę państwa, tu jest potencjał. Na przykład Guijarro, sto tysięcy może. Okej, okej, dobra, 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 dobra. Tu już coś naszpąciliśmy. Guijarro kosztuje dziewięćdziesiąt dwa ka. Także dobrze, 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 dobrze. No, wiadomo, paczka się nie zwróci za bardzo i tak, ale nie ma tragedii. Tutaj Quixel, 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 Quixel. Dobra, okazyjnie dajmy. Jeszcze jest Tocik, jeszcze jest Tevez, Rolf, oni nic nie kosztują, ale jest Tocik, który kosztuje dwadzieścia ka. No Thuram pewnie nic niestety, no tak myślałem. Quixel, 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 dobra, Quixel. No, to lecimy, no dobra, zerujemy się panowie. I, i tak się odbije zaraz. Jest Futties i teraz właśnie jest moment, gdzie się odbijam. Ale tu łupnie, nie? Uwaga. Kylian Mbappé! Ej, myślałem przez chwilę, że serio Mbappé. Przez sekundę miałem tak, jakoś tak... No, klasa. Klasa czy obciach ta paczka? Klasa, klasa. Połowa na minus. Dobrze, to zerujemy się. Jeszcze jedna. Jolo, zobaczmy. O, Futties, ikona, Futties, kurna, to chyba, chyba że Pele. Chyba że Pele. Pierwszy jest Czokotubka, ty. Czokotubka. Dobrze. Pele, Pele. Pele! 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 Tak jest! Pele! <laughs> Milion dwieście! Cały opening się zwrócił! Tak! <laughs> <laughs> Niemożliwe! <laughs> Co tu się stało, ty? Milion dwieście, dzięki bardzo. <laughs> Będzie Pele, napisał Rasiek. <laughs> Milion dwieście czterdzieści. Kurde, no leciałem tyle czasu. <laughs> Oni pewnie nic niestety, Lucek pewnie też nic. Ty, ale nie, to przesada. A jeszcze mam dwie paczki, które bym otworzył, także Pele, proszę się śpieszyć delikatnie. Ty, bo te tocy mi się... Ty, bo w ogóle nic mi się nie sprzedało. Ej, to ja wyszedłem na plus, na plus nawet w ogóle z tego openingu. Jak się to wszystko sprzeda, to ja będę miał z jeden przecinek cztery miliona. Dobrze, proszę państwa, skoro Pele się sprzedał, to oczywiście z okazji tego zrobiłem pika z ikoną, żebyśmy mogli mieć jakiś mały przerywniczek, tak? Ym, no i może tutaj trafili znowu coś fajnego. No nie wiem, przed Hulita dziewięćdziesiąt dziewięć, jak pisze Abdul na czacie. Oczywiście to jest tylko nick. Dobra, Xabi Alonso. Dobra, wjeżdżamy dalej w te paczki. Mam jeszcze dwie. Były jeszcze dwie, nie? Tak jest, to są te dwadzieścia razy osiem pięć plus. Jeszcze jeden Pele, jeszcze jeden sportowy Pele. Może być, może być Leo Messi. Dobra, może być Leo Messi. Może być. Cafu. No i oczywiście tutaj sportowy Kanu Fifka, znaczy Zé Roberto, pięknie. Dobra, jesteśmy trochę w plecy, ale walczymy. Ale walczymy jeszcze. Jeszcze jedno. Ostatnie, już chyba będzie ostatnie, nie będzie więcej tych paczek, panowie. I to jest, nie jest dobry znak, że tu mamy shapeshiftera. Marquinhos! Ty, a może to nie tak, ta, jaka taka tragedia, bo on nie jest jakiś taki często trafialny. dwadzieścia trzy tysiące! <laughs> A ze sto ka! Ze sto ka! Szczęście wykorzystane po Pele, ale musiałem to oczywiście sprawdzić, bo inaczej nie byłbym sobą. Dobra, to dziewięć paczek, dziesięć razy osiem, pięć jeszcze, na dobicie się. Nice. No, na plus wyszedłem. Ogólnie chyba wyszedłem na plus. O, Marquinhos znowu. Nie, no dobra, może nie, może nie. Na plus bym był, jakbym nie otworzył tych dwóch paczek po Pele. To wtedy na pewno byłbym na plus. Tak to zobaczymy, jak się karty sprzedadzą, ale chyba mog- mogę być na równo. Po prostu na równo. Że wyszedłem na zero. Nice. Aj, Thuram. Mini Thuramek. Loriente. To był Loriente? Dobra, i Odegardzik. Urodzinki. Nice. Wilson McCabe. O, ale Jairzinho z Roberto, Bastoni. Siema Karol. Dobra, trzy piki z ikoną, zobaczmy. Trzy piki z ikoną dziewięćdziesiąt sześć. Klikam trójkąt. I, i otwieramy to na oldgenie. Może to będzie jakiś sposób. No niestety nie w pierwszym. Dajcie, to szczerze najbardziej chyba chciałbym Auriego. Albo nie, nie. O, Beckenbauer dziewięćdziesiąt dziewięć. Oj, to jest dobry traf. Dalej, Veron, nie, no to już nie powtórzę tego. No nie, to dziewięćdziesiąt dziewięć dopiero za, nie wiem, trzydzieści pików mi wpadnie kolejne. Ta. Dobrze, proszę państwa, nagrody za elitarną u Kozaczka, u mojego Jak to się nazywało? Kurde, teraz trochę, żeby głupio to nie, za-, nie wyszło, że teraz nie wiem. Chodzi mi o to, że jest moim katem, jeżeli chodzi o E A F C dwadzieścia pięć, tak? Moim dręczycielem, moim pogromcą. Jecham. O, Isak, ja bym, ja bym Toca brał, Tocy w cenie, Tocy są w cenie, ja bym brał Totsika. Bailey, João Neves, no ja bym brał Toca znowu. Kampania jeden z sześciu, ale to było w nagrodach? Czy to zrobiłeś dodatkowo? No chyba dodatkowo, wiali. Dobra, i pik dziewięćdziesiąt siedem Futties, jeden z trzech, czyli to co jest w S B C co dwa dni. A nie, sorry, nawet w S B C jest lepsze, bo jest jeden z czterech. W S B C już daje lepszą rzecz niż za elitarną w Rivals. dwadzieścia razy osiem sześć plus wymienne, no tutaj oczekujemy wielkich rzeczy. Nie Teveza. Wow, ej, dobra, pięćdziesiąt tysięcy chyba. Nie tak źle. Sorry, jednak dwadzieścia. Quixel, cała paka Quixel, tak szczerze, tu nie jest, tu nie ma nic coś, a nie, sorry, Wilson tylko. Najdroższa stąd jest Wilson. No i jeszcze paczuszka dla widza. Za pięćset tysięcy z jedenastoma Futties. Park Ji-sung. O, Buffon, całkiem okej. Dobra, jeszcze jedna paka za pięćset tysięcy u Fabka. Czy odda lepiej niż u Kozaczka? Pewnie nie, bo ta paczka to istny, jawny scam, czyli Saliba jako pierwszy. Szkoda, że jak, jakby było to dziewięćdziesiąt osiem wycho-, wychodząc... O, to nie, ej, to nie taki zły traf ten Caicedo chyba. No to całkiem, całkiem, całkiem znośnie, tak szczerze, ta paka. Dobrze, proszę państwa, sześć pików. No dzisiaj chyba trochę mniej zrobiłem niż wczoraj, ale to dlatego, że motywacja tych ikon troszeczkę spadła. Jeżeli dzisiaj dadzą mi, e, fajną ikonkę, której nie mam, to jutro ciśniemy na pewno do końca. Gerd Miller. Zostało mi pięć ikon, pamiętajcie, pięć ikon mi zostało. Johan Cruyff ogólnie fajnie, jeszcze go nie było w piku, no ale go mam. Nie mam Cruyffa dziewięćdziesiąt dziewięć, Gullita dziewięćdziesiąt dziewięć, Pirlo dziewięćdziesiąt dziewięć, Carlosa Alberto dziewięćdziesiąt osiem i Henry'ego dziewięćdziesiąt osiem. To są ikony, których nie mam. No, Kluivert i Laścik. Xabi Alonso, dobra. Treneira bierzmy. Kluivert. Nic, nic, Stoiczkow. Veron, Juan Sebastian Veron, jak zwykle zabukowany na lewym, na lewej pozycji w piku. Campbell, dobra, Zico. Dwa piki do końca, na razie same duplikaty, w tym Johan Cruyff, który jest fajny, który jest fajnym duplikatem, ale może jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć, Figo, Kluivert i... Ja mam wrażenie, że tu piki ciągle się powtarzają, mam wrażenie, że tu mamy jakąś tam pulę pików i ciągle leci to samo, nie? O, i Van der Sar dziewięćdziesiąt osiem, no ale duplikat.